Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie Brawl Stars i dzisiaj mamy opening. Opening 10 skrzynek jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 skrzynek. No, więc jak coś leci, to będzie super. Więc nie przedłużam. I już, 24 dni do końca sezonu? Wow, niedługo już koniec. Chciałem nagrać 2 dni temu odcinek nie z Fortnite'a, tylko że to jest nowy sezon, ale zapomniałem to, co nagrałem też z Fortnite'a, więc no, mamy nowy sezon i tyle. <laughs> Dobra, więc ja już nie przedłużam. Brakuje mi jedna rzecz. Star Power to Dynamike'a. Więc myślę, że coś mi wyleci. Lecimy. A zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo będę wiedział, że lubicie Brawl Stars z openingami, to będę dalej nagrywał openingi. No, więc nie przedłużam. 20 subów, pokazuję twarz. Więc nie przedłużam, lecimy. Pierwsza skrzynka. Nic nie ma. Druga skrzynka. Też nic nie ma. Dobra. Kolejna skrzynka duża. Nie ma. Nie ma. Nie ma też. Też nie ma. Nie ma. I nie ma. Dobra, to jeszcze ile? Jeszcze ta i 3 megaboxy. Jedna rzecz, co jest? Zasłaniam. Nic nie ma. Zasłaniam. Też nic nie ma. Ostatnia skrzynka. Obrócę się, stójcie. 3 razy się obróciłem. I już będzie. Nie ma nic, a szkoda. Trochę się napracowałem. Szkoda, że nic nie ma. No to nic. Do 10. Ostatnie lecimy, po ostatni już. Dobra, to ja sobie ulepszę jeszcze jego.
Piąta, o, prawie szósta. Co ma za gadżet? Ten. No, to co? Chyba tyle z tego odcinka. No, więc za 2 dni się widzimy, więc pa.